Szanowni Państwo, dzisiaj w naszych szkołach, w szkołach na Warmii i Mazurach, w stołówkach szkolnych są podawane pełnowartościowe, zdrowe i przede wszystkim smaczne posiłki. Wszyscy uczniowie są z tego stanu bardzo zadowoleni. Mówię to z całą odpowiedzialnością, dlatego że w ciągu ostatnich lat do Kuratorium Oświaty nie wpłynęła żadna skarga, która by wskazywała na to, że są jakieś głosy niezadowolenia z sytuacji, z warunków żywienia w naszych szkołach i przedszkolach. To świadczy, że rodzice ten stan rzeczy akceptują, są z tego stanu rzeczy w pełni zadowoleni. Ale szanowni Państwo, w kontekście tych propozycji, które słyszymy z ust Rafała Trzaskowskiego, może oznaczać to, że w niedalekiej przyszłości tak dobrze wcale być nie musi, bo po wygranych wyborach Platformy Obywatelskiej może okazać się, że nasze dzieci w szkołach na talerzach znajdą larwy, robaki czy tym podobne substytuty żywieniowe. Jestem przekonany, że Polacy wybiorą mądrze. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Tak.